O te.
Dzień dobry, tutaj Dawid Jaśnica, będziemy komentować mecz przeciwko Nafta Jedlicze i L K N yy,
L K S.
Lubatowa.
Lubatowa. Bo przepraszam Państwa, i teraz yy, był Gęsiak, wykonuje, bo był spalony.
Gęsiok.
Wajda chciał to przyjąć piętką, ale mu się nie udało. To piłka i rzut, yy, znaczy teraz rzucają z autu.
Chodź na rękawice. Mam tam łeb.
Dziewczynka podała ładnie, ale...
Ale my przejmujemy piłkę, ale, ale na chwilę my ją tylko
I...
A się machają.
przejmiemy. O, ładnie Szyszka przyjął piłkę.
Ale drybluje.
Ładnie.
Ale drybluje, ja ich robię, ja ich robię, ale yy, źle podał Szyszka, ale za to Misiu przyjmuje.
Ronaldo dwa. Ale pięknie wrzucił, ale trochę zeszło. I będzie wrzuta na prawą.
Seweryn przy piłce, Seweryn przy piłce.
Dobrze.
Dobre podanie, dobra wrzuta.
Na Wajdzika, ale może być gol.
Gol.
Jest gol! Nie ma gola, proszę państwa.
Nie ma gola, proszę Państwa, ale milimetry, milimetry.
Stuprocentowa okazja i mamy rożny.
Mamy rożny teraz, ale mamy rożny, wywalczyli nasi rożny, ale mógł być gol.
Wiem.
I teraz rożny.
I...
Wrzuta na bramkarza, ale wybijają główką. Ale Seweryn złapie, Seweryn złapie.
Będzie przyjęcie. Jest, o nie, wybije i będzie strzał. I gol. Nie. To nakładka?
Nie, powiedział tak. Kurwa. Kurwa powiedział, kurwa.
I teraz y, nasz kapitan y, Patryk Lech przeknął i oni mają rzut wolny.
Król, lej.
Jak ktoś z nich przeknie, drzemy się dwie, minu dwie minuty mu.
Mhm.
Dobra.
Albo minuty.
I będzie wybijał bramkarz. Chyba poda.
Ale piękne podanie.
Wiedziałem.
Piłka skacze jak głupia. Na tym boisku nierównym.
Ja jestem mały, jak się wolę.
Prawie jak Camp Nou.
Ojcz. Zbyt głośno.
Ej, słyszeli to.
Buczek blokuje do bramkarza. I Kacper wybija na aut chyba, a nie.
Nie widzę piłki.
Złapią.
Yeah.
Ręka chyba była, ale sędzia nie zauważył.
Poklepali sobie, tylko nikogo nie ominęli.
Poklepali sobie, ale źle nasi rozpoczęli ten mecz widocznie.
Nie wyszło.
Szyszka przejmuje sobie na te yy,
Trzy jeszcze na jaja.
Ale dzisiaj gra znakomicie, jak Ronaldo. Prawie.
Dzisiaj chcemy przywieźć sześć punktów z tego wyjazdu.
prostopadłe podania, ale bramkarz był czujny i wyszedł.
Nie gra tak źle jak na takiego grubszego pana.
Szyszka dobre prostopadłe ma podania, ale jest strasznie wolny.
<laughs> Pana. No. Już nie rośnie w górę, tylko w...
Bo trochę za, trochę za duży.
Jak,
Nie rośnie w górę, tylko w bok.
I złe przyjęcie.
jak, jak schodzi z boiska, to ale ich robiłem, ale ich...
No.
<laughs>
Ale ich mieszałem na oku, jak wszedłem to...
On tak mówi zawsze.
No.
No. Wszedłem na oko i tak mieszałem, że...
Będzie wyjazd.
<laughs> Taka to ryj robi. Ale wybił?
O, jakie złe.
I nasi Polacy przejmą piłkę.
Buczek wybije. O, zablokowany i na aut.
I na out, na out, bo
Pokaż sędziego.
Sędzią.
Sędzia, sędzia fajna dupa.
sędzia dyktuje nam out.
Sędzia pedał, bo się sprzedał.
Tak? Nie.
Wajda przedłużył piłkę, ale niedokładna piłka do Szyszki.
I przewrota miała być, ale coś nie wyszło. O.
Ich. Ewidentnie.
Przeknął tam ktoś, powinien być dwie minuty.
Szyszka przyjmuje
Ale pięknie to zrobił. I mamy rzut wolny.
Ale teraz fajnie widać. Dobra. Jeszcze minuta.
Robimy teraz część trzecią.
i teraz Buczek wybija. Y,
I będzie gol, proszę państwa. To musi być gol.
będzie w, widocznie w pole karne będzie Buczek wrzucał. W pole karne. Ale ta wrzuta nie, nie udała mu się ta wrzuta.
Ale zeszło. O! Kiks.
Tylko kurwa nie umiem sobie trafić w piłkę ci chuje moje dzikie węże.
Kiks się tam.
I nawet im się kurwa piłki nie chce podać
Ręka mnie już boli.
Daj.
chuje głupie, bo kurwa zamiast tu kurwa jakieś trybuny zrobić, to chuje jakieś krzaki pierdolone mają.
<laughs> Czekaj, jeszcze nagram to do końca.
Przepraszam bardzo, że przeklinam, ale to nie jest na żywo. <laughs>
Kawka, że się joka? Przepraszam bardzo, że kurwa przeklinam, ale to nie jest na żywo.
I nasz ewidentnie bramkarz jest czujny w tej bramce, nie, nie jak nasz.
Jeden z najlepszych bramkarzy w całej Polsce.
Tak.
Relacja na żywo będzie na Facebooku.
Tak?
No.
A o moim małym będzie?
No.
Weź, weź to wytnij i zapowiedz mu dużego.
Ale ładnie wychodził, ładnie wychodził, ale ta, te podanie w ogóle mu się nie udało.
Dobra, komentator.